Cześć. Ja wstałem trochę wcześniej, byłem już na spacerku z psem, a nawet na dwóch. Ale to nie był spacer popołudniowy, po prostu drugi raz poszedłem się przejść. A Ulcia dosypiała w tym czasie. Taki słodziak. Patrzcie, no nie chciałem wam jeszcze pokazać ją jak śpi, ale mi się obudziła. Tutaj sobie śpi, dosypia. Ja też do niej przyszedłem po spacerku z Czokusiem. Poleżeć jeszcze, może też mi oko się zamknęło na chwilę. No ale widocznie tego potrzebowaliśmy, takiego odpoczynku.
Powiedz, która jest godzina.
Teraz? Pewnie po 11. Jest godzina 11:11. Ja sobie już wodę na kawkę gotuję. Ulcia zaraz będzie się stąd zbierała. I pójdziemy na plażę do cienia, tak jak ostatnio, bo się trochę wczoraj spaliliśmy. Kemping tętni życiem, a raczej campground zbiorowy. Co byś chciała zjeść na śniadanko?
Kanapki. Wczoraj był taki intensywny dzień, że nie mam siły się dzisiaj ruszyć.
Błogo, co?
Przestań, wyglądam okropnie, nie pokazuj mnie.
I jak widzicie, ten kadr, czyli idziemy na plażę.
Tak, już w miarę ogarnięci, idziemy odpoczywać.
Tak. Dzisiejszy dzień to dzień przesycony chillingiem. Z góry do dołu, z prawa do lewa, wszędzie będzie chillowanie.
Już samo życie w takich warunkach to nie jest chillowanie.
Jest, jest. Inny rodzaj.
My już sobie siedzimy na plaży, mamy taką fajną miejscówkę, podobną jak wczoraj, ale chyba nawet trochę większą i taką czystszą, także fajnie. Czokuś sobie leży, w cieniu wypoczywa, już się napił wody. Ja siedzę, też odpoczywam, a Tomek się kąpie w morzu. Od razu poszedł, już był zgrzany, więc poszedł się wykąpać. Ale dzisiaj to mamy piękny taki parasol z drzew. No fakt, że dzisiaj już jest później zdecydowanie, bo wczoraj chyba wstałam o 8:40, a dzisiaj po 11:00. Ale wczoraj mieliśmy taki intensywny dzień, że naprawdę Tomek coś tam do mnie rano mówił, ja się budziłam i ciągle zasypiałam, zasypiałam. Także śpi się wygodnie, jak widać. <laughs> Tylko cała ta jedna otoczka jest mega męcząca. Brak tej swobody. No i marzy nam się dalej przyczepka kempingowa.
Chillowanie trwa. Ula ma masażyk kicą. Piesek sobie ułożył piasek pod łebkiem i ma teraz trochę wyżej, a sam leży w dołku. Wszystkie łapki ma pod brzuszkiem i sobie dosypia. I Ulcia może też sobie zaraz dośpi.
A ja sobie może niedługo coś zjem. Chcesz, Ula, coś zjeść? O, no to Ula też zje.
My już się zbieramy z plaży, obładowani jak wielbłądy.
Tak, po godzinie 15 w czerwcu... Ojoj, sorka. Po 15 w czerwcu tutaj na tej plaży słońce już jest za drzwiami, za drzewami. <laughs>
<laughs> Może zawsze jak coś powiesz, to...
Więc już po 15 nie ma sensu tutaj siedzieć, jeśli nie ma wystarczająco ciepłej temperatury powietrza, a że dzisiaj jest 17-19 stopni, więc no super ciepło nie jest.
Nie no, nie jest tak chłodno, jak miało być zimno.
Ale jak wieje, to nagle czujesz to.
To jest blisko wody, zawsze jest zimniej.
No tak.
Idziemy już na nasz klif.
I idziemy jeść obiadek.
O, zimno się zrobiło, chodźmy.
No i jednak zimno. Idziemy.
Chodźmy.
A na naszym campgroundzie
Nowe środki transportu.
pojawiły się bardziej żywe środki transportu. Ciekawe, czy one będą miały kamper konia. Postawią konie i pośrodku namiocik. O, ci się tulą. Ładnie. Tu jest piknik. Fajnie. Sąsiedzi są. Patrzcie, tam piesek jest w klatce. W końcu. Pora obiadowa. Zatem przygotowujemy naszą fasolkę po bretońsku. Znowu w kubeczku, no bo innego pojemnika nie mamy. Odpalamy i grzejemy. Druga porcja fasolki już się grzeje. Kubeczek przygotowany, za chwilkę będę w niej gotował wodę na kawkę. Piesek zdechlaczek leży i wypoczywa. Natomiast Ula już zajada.
Tak, ja już mam swoją porcję.
Jak widać, bardzo dużo samochodów się pojawiło. Wszyscy kempingują, glampingują. Jak zwał, tak zwał. Widzicie za nami, co się dzieje?
Zlot Nissanów okazało się, że jest <laughs> Pathfinderów, czy tam jak one się nazywają.
Tak.
Ale nasz też trochę pasuje, zobaczcie sami.
No. To jest nasz. A tutaj Nissany. I sobie gadają a propos Nissanów, co tam mają, jakie silniki, jakie łożyska. No, więc tam wymieniają się swoimi wrażeniami i przemyśleniami.
No. Nawet mówili, że testują swoją zabudowę do spania, więc w sumie podobnie jak my chyba byśmy się dogadali.
<laughs> Tematycznie. I też wspominali o wyjeździe do Rumunii, więc podobne.
No. Ale no my już się stąd zabieramy, więc nie dołączamy do zlotu. Chcieliśmy jeszcze nagrać się na tle widoku, bo w sumie chyba tego nie zrobiliśmy.
Tyle ludzi tu przyjeżdża i zdjęcia, tak, jakieś, nie wiem, właśnie filmiki kręcą.
Tak, wszyscy sobie robią zdjęcia pamiątkę, a my jak mieszkańcy po prostu.
Więc tak, my to już znamy. Ula, pokaż, co tam mamy. Gdzie my w ogóle jesteśmy?
No, na klifie w Mechelinkach.
Klif w Mechelinkach, a tutaj widzicie molo w Mechelinkach.
A teraz może pokażemy, jak się zapakowaliśmy już z tymi wszystkimi rzeczami.
Tak.
Trochę to trwało, ale po prostu już chcieliśmy sobie tak przygotować, żeby potem mieć łatwo już wszystko do zabrania, bo stwierdziliśmy, że przyjemniej to będzie robić tutaj, jak jest ciepło, jasno i no, niż w garażu podziemnym.
Niż w garażu. Chociaż mój pomysł taki był, że chodź, jedźmy byle jak i już.
Tak, a tam cały czas nam światło gaśnie, więc jest problem i jeszcze jest zimno, jak to w garażu podziemnym.
No tak. Ale tu jest racja, tu jest fajnie, jest ok, już jest gotowe.
To wszystko zresztą wytrzepaliśmy sobie, przygotowaliśmy do prania, także potem powinno pójść w miarę szybko już to rozpakowywanie.
Tak. Szkoda nam trochę stąd ruszać, no ale jednak... No jednak brakuje też tego komfortu.
No,
Musimy, jak będziemy lepiej zorganizowani, a już teraz wiemy, czego nam brakuje, jaki mamy plan działania, jak to w ogóle wszystko zorganizować, to o wiele łatwiej nam będzie się odnaleźć.
mogłoby być po prostu jakoś też trochę cieplej, żeby łatwiej było się umyć czy coś. No nie wiem. W każdym razie już ja to się czuję mega brudna po tych 3 dniach. Znaczy oczywiście tam się jakoś myliśmy, ale to takie bardziej skrótowe mycie. I już naprawdę się czuję tak, że chciałabym wejść pod prysznic i się odświeżyć.
No tak, słonko nam wychodzi, a my wam pokazujemy Nissana, chodźcie.
Na górze wszystkie rzeczy do spania, czyli pościel, materacyki, rzeczy do prania w worku, krzesełka, stolik przede wszystkim. No i cała reszta upchana, ale całkiem dobrze to wyszło. Rowery jeszcze nie zamontowane. Chyba zamontujemy je już po zjeździe z tej górki dół.
Tak, jeśli coś jednak jest nie tak z naszym Nissanem, to nie chcę po prostu czymś tam zahaczyć, a później go obciążymy na bardziej równym terenie. A z boczku, a może z tej strony wam pokażę, nie z tej. Zobaczycie, co robi nasz piesek. Biedny padł. A jeszcze czeka go popołudniowy spacer, żeby załatwił swoje potrzeby. I do tego jeszcze trymowanko.
Tak.
Więc dwie takie sprawki, więc niech się regeneruje, bo zaraz z nim idziemy. Poczekał, aby, kiedy poprosiłem go, aby poczekać. Wyskoczył, kiedy go poprosiłem, aby wyskoczył. Niech sobie zrobi jogę. Pobudka.
Przygotowanie do spaceru.
Tak.
Idziemy.
Idziemy, idziemy. A tak się prezentują Nissany. Czokusiowi się nie chce spacerować, nam w sumie również, więc wracamy.
Tak, powoli idziemy na miejsce i go potrymujemy, żeby może trochę brudu z niego usunąć wraz z martwym włosem, martwą sierścią.
I zresztą też, mało też przy tej sierści, znaczy mało też, dużo sierści zostawia.
Tak, więc będzie dwa w jednym. Usuniemy martwą sierść i trochę brudu, kurzu, piachu. Zmienimy muszelki na czyste i będzie w miarę odświeżony.
Tak.
Przydałoby się go wykąpać, no ale
No może wykąpiemy, może nie, zobaczymy. Zlot Nissanów się kończy. Nissany wracają. A tymczasem my się nie możemy skupić na Nissanach i Nissany pojechały, bo Czokuś zjadł trawkę i miał ropę wokół i
trawka mu utknęła na języku.
po prostu Czokuś musiał na sobie skupić uwagę. Po prostu musiał.
My to z nim mamy.
Tak.
Jak z dzieckiem albo i gorzej.
Troszeczkę gorzej, ale też jest fajne, co nie?
No i tak jak mówiliśmy, wzięliśmy się za trymowanie psa.
Trymowanie trwa. Będzie trwało około 20-30 minut.
Dobra, moi drodzy, już na dobre się zbieramy z naszej miejscówki. O ile samochód nam odpali. I pokażę wam, jak się zachowuje to koło. Będę szła i obserwowała, w razie czego mówiła Tomkowi, czy jest jakiś problem. O, samochód odpalił, tak jak słyszycie, więc jest dobrze. No to patrzmy teraz. No jest wyraźnie. A, miałeś do tyłu dać. Zjechaliśmy z najazdów naszych. Na razie jedziemy po prostu bez rowerów, żeby nie obciążać tak tego, żeby nam nie zarysowała, bo jak jechaliśmy w tamtą stronę, to nam chyba ze dwa razy przytarła ta platforma, nawet jest tam jakaś trawa.
Jak daleko?
W sensie, o co pytasz?
O klapacz i o platformę.
To się normalnie już się zrobiło, przynajmniej w tym położeniu, ale wolniej może jechać. No wiecie, dobrze idzie. Mi się wydaje, że to kołko po prostu to była taka pozycja tego samochodu. Dobra, czy ja mam iść? Czy co ja mam robić?
Nie musisz.
No dobra.
Ja już tam zaraz wejdę.
Dobra. No i właśnie mówiłam, że nie zakładamy rowerków, żeby była mniej obciążona platforma, żeby był większy dystans na tych wertepach. Ja już idę do rowerów, Tomek zaraz wróci, zjedziemy sobie rowerkami i tam na dole już je zamontujemy. Ogólnie bardzo pozytywnie oceniam ten nasz pierwszy wypad. Było super. Fajnie, teraz przyjemnie będzie wrócić się wykąpać, ale już mi smutno, że dzisiejsza noc będzie taka po prostu zwyczajna i poranek będzie taki zwyczajny. Także to jest po prostu uzależniające, jeśli to lubicie. Pewnie większość widzów tego kanału wie, o co mi chodzi, bo pewnie macie podobnie, skoro nas lubicie oglądać. A nasza miejscówka, jak możecie zobaczyć, dosyć opustoszała. Pojedynczy kamperowicze czy inni ludzie pozostali. No ale to już nie jest to, co było. Także trochę smutek znowu pewnie na 5 dni. Będzie tutaj pusto. Natura będzie miała odpoczynek od człowieka. Natomiast uważam, że naprawdę było tutaj bardzo kulturalnie, mimo że było dużo ludzi, były różne imprezy, ale nie pozostawały żadne śmieci tak naprawdę po nikim. Miejscówka pozostała czysta, też nie było żadnych kłótni, awantur. Także no naprawdę Bardzo pozytywnie, jak widać, ludzie bardzo dobrze potrafią się sami zorganizować. Nie trzeba różnych kempingów, zasad, reguł, regulaminów, bo były i ogniska, i grille, ale wszystko było bezpiecznie i wszystko się udało, także naprawdę pozytywnych ludzi gromadzą takie różne miejsca. I jeszcze ostatni widok na klif w Mechelinkach, na molo. Słoneczko jeszcze trochę wyszło, także jest naprawdę ładnie. Tutaj nasi sąsiedzi, najwytrwalsi. No i mieliśmy jeszcze mikro przejażdżkę rowerową, tą traską z naszego miejsca. Teraz Tomek pakuje rowery. No i jedziemy. To papa Mechelinki.
Jedyny zakaz, jaki tutaj widziałem, to zakaz wyrzucania śmieci.
No to prawidłowo.
Prawidłowo. Tam za nami ktoś miał taki ładny domek, a czy miał mieć, a tutaj już ma.
Tak, bo tam stan taki surowy, o, porzucony, pozostawiony, a tu ktoś prawie mieszka.
Już prawie mieszka.
Pięknie.
W sumie mógłby już mieszkać. W sumie jakieś tam rzeczy wiszą.
No. Tędy wczoraj właśnie jechaliśmy tą ulicą, gdzie potem nas wyniosło właśnie dalej ulicą, zamiast na ścieżkę rowerową.
I tutaj jak jedziemy, nie mamy żadnej ścieżki rowerowej.
Skąd mogliśmy wiedzieć, że tam gdzieś dalej się zaczyna jakaś ścieżka?
Już w tym miejscu po lewej stronie powinniśmy zjechać, tak, ale nie wiedzieliśmy o tym, więc jedziemy drogą.
Trzeba by tu zjechać, więc pojechaliśmy dalej drogą, nie ma chodnika, jedziemy i widzimy,
Więc teraz jedziemy i patrzymy, znak, że już ścieżka rowerowa po lewej stronie.
a tu na nas wszyscy trąbią i nas fakują, że jedziemy drogą. No kurczę, mamy przefrunąć?
I pierwsza możliwa opcja, to ja zjeżdżam sobie tutaj w prawo na stację Oktan, bo widzę przejście dla pieszych. Schodzę z roweru i go przeprowadzam, jestem na ścieżce. Ale tak się rzucali, że szok.
No. Tak.
Mózgu nie mają. Po prostu brak mózgów. Ale to wszyscy. Po kolei.
No, nie wszyscy trąbili, ale...
No, zależy na kogo.
Tak. Na ciebie wszyscy?
Wszyscy jak leciało.
Nie, no to widzicie, to jest właśnie to durne, że jeden, dobra, jeden nie ma mózgu, a reszta już po nim po prostu musi się podpisać.
To czyli też nie ma mózgu.
A my, dobra, już olać tych tępych ludzi. Przyjechaliśmy na myjnię.
Chociaż zaczęło padać, no ale obmyjemy go z tego piasku i tego jakiegoś brudu. No i to tyle, więc widzimy się z myjni albo po myjni.
Patrzcie, jak Czokuś ma tutaj fajnie, bo ma zasłonięte jeszcze alufoksami. Tak ciemno, może jeszcze królewiczowi lampeczki włączyć, żebyś miał przytulnie. Tam nasza zabudowa. To był nasz domek przez ostatnie 3 dni.
Samochód umyty, my jedziemy, ruszamy z myjni i zobaczcie, jak się rozpadało. Niby świeci słońce, ale jednak deszcz dosyć mocno pada. Akurat kiedy my spakowaliśmy już dosłownie wszystko i ruszyliśmy, zaczęło padać, także mieliśmy dużo szczęścia, jeśli chodzi o pogodę. I kierujemy się do Władysławowa.
Ulcia sprawdzała co nowego, ale nic ją nie przekonało. Jak wrażenia? Widzę, że się cieszysz już tą.
Jestem głodna, ale nie wiem, co mam wziąć.
A nic z kuponów nie chcesz?
No może i chcę, ale
No to się zastanów. Głodnemu zawsze wiatr w oczy.
nie wiemy, jaki mamy numerek.
Nie wiem, jaki mam numerek, nie wydrukowało się.
Kto tam idzie?
Pewnie. Papier się pewnie.
Ty lepiej wyglądasz.
No.
<laughs> Mogliśmy iść do McDrive'a.
Bo McDrive'a było iść. Dobra, idę zgłosić. Drukarka offline. Tamta pani co mówi, taka ruda, zaraz chyba do nas podejdzie. Zobaczymy, jaki będzie tego efekt.
Pomyśli sobie, jacyśmy najlepszy szli.
Tak.
No my tylko 3 dni w dziczy.
<laughs> Bez mycia, picia, jedzenia.
No.
Gulasze angielskie.
Mieliśmy to zrobić szybko, bez kontaktu z ludźmi.
Tak, a wyszło jak wyszło.
Tylko się nie zbliżamy.
Tak.
Zachowajmy dystans.
COVID jest.
<laughs>
<laughs> Maseczkę załóż. Na czoło, na to, na wszystko.
Na włosy. Może nasze już jest gotowe, a my o tym nie wiemy.
Tak. O, super. Dziękuję bardzo. Jak widzicie, udało się. Patrzcie, jaką mam pakę frytek.
Co nam dzisiaj ugotowałeś?
Takiej paki frytek to nie miałem, a tak bardzo mi zależało na frytkach, a nie sądziłem, że aż taka ilość.
No.
To jest jak dwie dłonie.
No mi się tak wydawało, że tak będzie.
Super, cieszę się. Ale się najemy.
Chcieliśmy wam jeszcze zaktualizować sytuację z naszym zawieszeniem. Otóż okazało się, że wszystko jest ok. To po prostu ta pozycja sprawiała takie wrażenie.
Wymuszała ten większy nacisk na to koło, no i tak się wydawało, że...
Tak, także na szczęście nic się nie wydarzyło.
Patrzcie, kogo my tu mamy. I spójrzcie, kogo my tu mamy.
Będzie kąpiel, ale nie moja.
<laughs> Twoja za chwilę, ale najpierw tego pana.
Wkładaj tu, Bobuś.
Zawołaj go.
Nie, bo nie chcę, żeby tu skakiwał.
Dobra.
Postaw go na ręczniczek.
To go wrzucę. Zobaczcie, jak pięknie jest myty.
Czoko, weź tutaj główkę. No dobrze, dobry. O, super. Nie, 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 nie. Nie wychodzimy jeszcze. Już niebawem, ale jeszcze nie teraz.
Patrzcie, jak pięknie jest myty. Nie przepada za tym, ale też nie jakoś mu to super mocno nie przeszkadza.
Tak, to jest rzecz, którą takich trudniejszych jako pierwszą zaczął tolerować.
Tak, ja zakładam butki i zaraz z nim wychodzę. A to jest Czokuś już wykąpany. O, sorka, pranko weszło w kadr, ale w sumie wam pokażę. To pierwszy etap pranka dzisiejszego dnia. Mamy po 22. Nie wiem, która jest w sumie, może 20.
23, patrzcie.
Ula mówi, że jest 23. My jemy lody, za którymi tęskniliśmy, bo je tutaj zostawiliśmy.
I nie możemy się nacieszyć kanapą, jak widzicie. Czegoś korzysta, ja korzystam, Tomek korzysta.
Tak. Ula już prostuje nóżki. Nie, jeszcze nie. Ale już ma gotowe krzesełko, żeby poprostować.
I sobie spędzamy wieczór na, spójrzcie, na YouTubie. Więc fajnie. To myjemy i chyba się pożegnamy, ponieważ jeszcze będziemy musieli drugą
Jest 23:16.
23:16. My jeszcze musimy jedną pralkę wywiesić, ale to za chwilę. No i co? To na razie, do zobaczenia.
No to pa!
Cześć!